A moment. There are some criminals close by, so, uh, little help?
Cześć, jestem Danielo, a to jest kolejny odcinek z gry LEGO Marvel Avengers czterdziesty. Jak widzieliście dwudziestego drugiego, jak dobrze pamiętam, i dwudziestego trzeciego, dzień, w który nagrywam ten film, bo nagrywam na zapas, hmm, pojawiły się pierwsza i druga część robienia D L C na sto procent poziomów D L C. A jak dobrze pamiętam, dwudziestego szóstego pojawił się film łączący te dwa filmy. I no, wiecie, wszystkie poziomy na sto procent, piętnaście stanów Lee. Na osobnym save'ie będę musiał przejść fabułę, przejść jeszcze prawie raz wszystkie poziomy na sto procent, bo chcę nagrać odcinek, e, gdzie pokazuję, gdzie są wszystkie stany Lee do uratowania. Jak widzicie, a raczej teraz zobaczycie wszyściuteńkie poziomy na sto procent. Wszystkie wy je widzieliście bez głosu. Przez to mi tak się wygodniej nagrywa poziomy na sto procent. Tak będę robił wszystkie gry LEGO, które będę chciał nagrać. Nagrywam to dwudziestego trzeciego, wy to widzieliście dwudziestego siódmego. <laughs> Jutro mam urodzinki. A jak dobrze pamiętam, w sobotę był live. Z, jak dobrze pamiętam, Fortnite. Jak dobrze będę chciał wiedzieć, to Fortnite'a. Yy, wróć. Manhattan. Dobra. Yy, dziękuję wam za osiemset subów. Znaczy no pewnie, jak wy to widzicie, jest pewnie dziewięćset. Albo nawet i więcej. Na czas, kiedy ja to nagrywam, jest osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję wam. Naprawdę, ja wam dziękuję. W grze występują bugi, jak w każdej grze LEGO. Mam nadzieję, że w tej serii, bo ja przyszłem grę na sto procent, mam z niej platynę. Tak jak mogę zrobić nawet odcinek, na przykład w następnym roku, gdzie Dobra, lecimy. Co ja chciałem zrobić?
There appears to be some trouble close by. I'd be there to help out, but I'm pretty busy recording videos of myself lip-syncing popular songs for research.
A. Więc w skrócie to, to będzie cały. Będę chciał dla was nagrać odcinek, gdzie mówię o wszystkich platynach, ile mi to na oko zajęło, ile mi to zajęło, w niektórych grach na oko, w niektórych grach nie ma licznika, jak na przykład w grach Lego. Mogę powiedzieć, że mam dwucyfrową ilość platyn.
Face front. This looks like yet another perilous predicament.
Że nie dziewięć, tylko na przykład dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Nie mów, nie mówię ile dokładnie, bo w tym filmie poznacie ilość tych platyn.
Thank you for saving your Generalissimo, Brigadiers.
Jak na razie ona nie przekracza dwudziestu. Jak na razie.
Excelsior.
Da. sto procent gry. Będę chciał dla was jeszcze nagrać na sto... O, no, będzie się prawdopodobnie pokazywały te yy, rzeczy. Będę chciał dla was jeszcze nagrać grę Lego Batman poza Gotham.
Uh-oh, this wasn't in this month's bullpen bulletin.
To możecie się spodziewać na sto procent oczywiście. Tej gry się możecie spodziewać. Lego Marvel Super Heroes też się możecie spodziewać. A, tu. No, dużo gier możecie się spodziewać.
I have no idea how that happened.
Dobra.
Thanks, true believers.
Więc, więc dużo rzeczy będzie na kanale się pojawiać. No, te, tych rzeczy potrzebujecie do osiągnięcia. Demu też chcę nagrać poradnik, jak zrobić niektóre osiągnięcia, bo nie wszyscy wiedzą, jak zrobić. O, Spider-Sense.
Uh-oh, this wasn't in this month's bullpen bulletin.
Dobra. Jedno na dwa. Mam nadzieję, że do moich czasów tych urodzin, no fajnie by było, jakbyście dobili te tysiąc subów. Wątpię, że wam się uda. Ło.
Face front. This looks like yet another perilous predicament.
Wam, więc wątpię. Ale jak wam się udało, cieszyłbym się.
I think the cement stand the man.
As the king of cameos.
Powiem tak.
Hey, hey!
No, dajcie mi przełączyć postać. Jak się pojawi gdzieś. Dobra. Bo ja gadam i robię Manhattan przy okazji. Więc wiecie. O, wyścig. Yy, co ja jeszcze miałem powiedzieć? A, że YouTube odblokował mi funkcję live'ów na telefonie. Jest od pięćdziesięciu. Mi odblokowali przy jakichś sześciu, siedemset subów.
Witnesses are reporting lawless thugs on the loose in this area. You better see what you can do about them before things get out of hand.
Więc live'y się będą też z P S-a pojawiać. Bo no zrobiłem wakacje, żebym mógł nagrywać, ale dopiero ostatnio mi odblokowali. Nie wiem czemu. No, więc jak będziecie chcieli live'a na przykład zrobienia na sto procent, możecie napisać. Ja chętnie zrobię. I na urodziny, jak wy to oglądacie, będę chciał sobie kupić Harry Potter Collection. Jak mi się uda kupić, to będą dwie kolejne serie.
Cops in Stuttgart.
Well, the cat's out of the bag and into the cloning machine.
Więc tam możecie się spodziewać. Czy ja tu muszę zniszczyć? Tak. Muszę chyba. A i z Harry Pottera jak będę miał, to nie zdziwcie się, jak zrobię też poradnik, jak zrobić platynę w tej grze. Z obydwu dokładnie, bo to lata jeden cztery, lata pięć siedem. Więc się nie zdziwcie. A, wpadłem na taki głupi pomysł, że nie wiem, czy go zrobię, że po ukończeniu każdej serii zrobić piosenkę o niej. Ale no nie. Nie, no nie wiem. Bo na pewno jedna się pojawi jutro, dwudziestego ósmego.
Well, the cat's out of the bag and into the cloning machine.
Jaki mam czas? Aha, starczy. Więc no dla mnie to będzie osiągnięcie. Dobra, kolejny. Nagrywa się? Nagrywa się, okej. Dobra, dawaj mi Panterę. Oczywiście mam wszystkie D L C, tak jak mówiłem w pierwszym.
Something happened in Washington.
Dobra. Kolejny złoty klocek. A, i po zrobieniu miałem około pięćdziesięciu sześciu chyba, e, procent. No, połowę, ponad połowę procent. A w sumie dobra, jolo.
Oh, sure, just blow up that car. Really, I don't.
Bo to będzie więcej. A, miałem więcej kasy niż, y, w ostatnim odcinku, bo na tym save'ie też sobie zrobiłem osiągnięcia z D L C typu przejdź wszystkie levele z mini zestawami i takie tam. Żeby zdobyć platynę, mając wszystkie D L C kupione, nie trzeba robić, y, poziomów na sto procent, ale jak ktoś chce mieć full full, że wszyściuteńkie trofea dostępne, no to tak. Dobra, coś jeszcze? A, Ultron. Ciekawe, ile teraz procent będzie. Było około sześćdziesięciu.
We may need your help to ward off some bad guys in this area.
No, sześćdziesiąt trzy i pół.
I mean, if that fits into your schedule.
Nieźle. Yy.
Get what I mean?
O, kolejny złoty klocek.
You keep bumping into me.
No naprawdę. O.
Something happened.
Tanalitu gdzieś widzę. A, na tym to nie lecę. Na Helicarriera na razie. Ja tu zostaję. No, widzę, naprawdę.
Hey, what's the rush?
czterdziesty odcinek już. A pewnie zanim przejdę tą grę na sto procent, mm, pięćdziesiąt na sto procent będzie.
Hey, over here.
sześćdziesiąt może
Don't worry, this is gameplay related.
siedemdziesiąt to może być za dużo.
<sighs> A rent-controlled apartment.
siedemdziesiąt.
That's my goal in life.
Ale jakby było osiemdziesiąt,
The bank's just been hit. Keep your eyes open for a truck fleeing the scene at high speed.
ile tam będzie? No, zobaczycie, że wszystkie gry na sto procent, które będą, to oj, będziecie mieli dosyć i będziecie chcieli jakieś ser-, jakieś serie typu Subnautica, Slime Ranchery. Slime Ranchera też mam na liście do nagrania.
Did Missus Stark never tell her son to not give his address out to strangers?
Obydwie części, więc możecie się spodziewać. Więc
Sokovia.
Where's Sokovia?
Heh, przypomniał mi się mem. Anglicy, Polska, my jest, nasz każdy zna, tymczasem Amerykanie. Polska? A gdzie jest Polska? Przypomniał mi się mem, jak ktoś powiedział Sokowia. A gdzie jest Sokowia? Taki mem mi się przypomniał. Ten mem mi się akurat przypomniał. No. Ja to przed szkołą nagrywam, bo no dziewiąta siedemnaście teraz. <clears throat> Więc widzowie, siedzę do szesnastej w szkole. Wy to widzicie chyba
Three more days till my retirement.
jak albo ja jestem, bo ja nagrywam i wiecie, wrzuca się same film, filmy się same wrzucają, albo film się pojawia przed, albo po, jak jestem.
The Johannesburg
Nie, no to niedziela, sorry. No to wy to zobaczycie,
Why, back in my day.
yy, będziecie o trzynastej, może czternastej. A, yy, tu jest. Manhattanem chcę się na razie zacząć. Zacząć. A potem może o,
Something happened in Washington.
innymi rzeczami.
Well, if it didn't happen in New York, it didn't happen at all.
No Manhattan jest największy, to no wiecie.
Did Missus Stark never tell her son to not give his address out to strangers?
Dobra. Kolejny. Naprawdę. Widzę. No, w tym odcinku chciałbym dobić jeszcze sześćdziesiąt pięć procent. Myślę, że to realne. Oj, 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 oj. Niemcy, Polski, szkoda, że nie ma. A, chociaż blisko nas Niemcy, to, to akurat plus.
Speak up, Sonny.
Czyli kolejny złoty klocek będzie. Ja się tam cieszę, bo naprawdę. Jak się nie uda sześćdziesięciu pięciu, no to na sto procent sześćdziesiąt cztery w tym odcinku będzie. No. Zrobienie tych gier wszystkich, które ja chcę na sto procent, to oj, no to trochę zajmie czasu. Myślę, że z ponad trzysta filmów razem, może więcej.
A, tu jest wyścig, dobra. Ja na razie wyścigów ani zadań nie chcę robić. Wolę pozdobywać złote kloczki, bo one są proste.
Criminal activity taking place at twelve o'clock. As in the direction, not the time. I mean, it's happening at the moment, but okay, and now you've changed direction.
Mhm. Oczywiście na końcu każdej serii LEGO pojawi się pokazanie postaci.
Oh, you are so getting blogged about.
Jest. Dobra. Poczekaj. A mogę zmienić? No mogę, dobra. Hmm. Przesadzam. Jakie trzysta? Więcej. No jedna fabuła jednej gry. Znaczy no jak, będę, jak kupię sobie tego Harry Pottera, no to no tam jest mnóstwo poziomów, więc wątpię.
What's that? Speak up, Sonny.
Dobra. Nie chcę mi się tu kombinować.
One of these days, I'll be the one smashing things up, and someone else will have to clean up.
To tutaj.
<laughs> Yeah, that'll be good.
Do Pantera. No naprawdę, widzowie, ja wam dziękuję za tyle subów, za tyle wyświetleń. Jak widzieliście w zakładce, w playliście short, to no to teraz wrzucam trochę Harry Pottera, bo było dużo Marvela, teraz trochę Harry Pottera wrzucam, żeby nie było, że e, ty wrzucasz tylko jedno.
Where are you hiding, overgrown iguana?
No naprawdę. Dla fanów D C po tej serii się znajdzie coś. No naprawdę. Przy jednej serii LEGO na live'ach, czyli LEGO Super Złoczyńcy, będziemy je robić na live'ach na sto
I've made my mind up. Today I'm not gonna mess up anything.
That's it. My week is ruined now.
procent, bo no samej nie mam zrobionej na sto procent, nigdy nie miałem i będą live'y wtedy z tej gry. Live'ów ogólnie z gier LEGO nie chcę robić, ale no czasami będę musiał. Albo na, albo wam, właśnie nie wiem. O, dobra. A będę chciał wam <clears throat> zrobić taki odcinek, gdzie yy, przechodzę grę i wam pokazuję, jak zdobyć platynę w niej. Dobra. I to kolejny, kolejny. Pokazanie wszystkich postaci. Oj, naprawdę.
Dobra, ile mamy?
Well, the cat's out of the bag and into
sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, trzy. Eee, dobra, Vision. Dobra. Lecimy. Nagrywa się, wolę sprawdzić. Nagrywa się osiem. Dobra.
Hey, I hope you weren't trying to assault a police officer.
Myślę, że takie pół godziny tego filmu będzie. Bo ja jeszcze to muszę zmontować, wiecie. Czekajcie, tu. O, dobra. Trzeba było znaleźć
Sir, I am sorry that you felt threatened by your encounter.
coś odpowiednie. Czekaj.
But
A teraz kombinowanie z tym. Dobra. O, okej. Jest.
Queensboro? All these years I've been saying Queensboro.
No może dwadzieścia.
The big city may be mighty pretty, but they ain't got what we got.
No, chciał jeszcze, chciałbym jeszcze ten film zmontować przed szkołą. Więc tych sześćdziesięciu pięciu no nie będzie. Jeszcze mam nagrany gdzieś stary film, który nagrywałem jakieś trzy cztery miesiące temu z kodami, więc to też się na pewno pojawi.
I my up. Today I'm not.
Więc będzie dodatkowy. I tak z każdej gry bym chciał.
I got a cousin out in Tennessee.
Dobra. Jak trzymacie kółko, to szybciej idzie.
Well, the cat's out of the bag and into the cloning machine.
Jakby ktoś nie wiedział, takie porady.
Hey there!
Na live'ach też bym chciał zagrać w Minecrafta, ale no, to musi mi się chcieć.
Any chance you could grab some shawarma while you're out? Maybe some mac and cheese or falafel or...
Yy, oczywiście.
Hold up. Criminal activity detected nearby.
I muszę mieć dużo czasu.
I guess dinner can wait.
No, tu jest kolejny złoty. Jeszcze ten wyścig zrobię. I się raczej pożegnamy. O, dobra. Motocykl Czarnej Wdowy. A, bo jeszcze pojazdy będę musiał pokazać wszystkie.
something happened in Washington.
Czekajcie, gdzie jest jakieś punkty do kupienia?
Come on, come get some Kamala.
O, tu. Kupiłbym pojazdy, to może sześćdziesiąt pięć procent wybi-, wybiłoby. Ale tu są chyba tylko że nie wszystkie pojazdy. Bo to są tylko latające. I to mi już tak to no nie da.
Nie, trzeba stanąć. O. Ile? Jeszcze pół procent. No a ja mam, no, niecałą godzinę do wyjścia. Znaczy, no, w sumie to ponad. Tutaj. O, i tutaj. Dobra. Nagrywa się, nagrywa się. Wolę sprawdzić. Tu. A nie. Nie mam więcej, okej. Wolałem to sprawdzić. Wiecie, no sprawdzenie już ważne. Dobra. Oczywiście. A nie, nie wszystkie kupione złote klocki. Czerwone, sorry. No to lecimy. Kupujemy. O, dobra. Tu szybciutko zdobywamy. I lecimy. Serio. No te rzeczy mi się przydały do robienia na sto procent. Dobra, no to kupujemy. Dziękuję.
In light of tomorrow's visiting congressman, please ensure that your desks are in a presentable state.
Dobra. Wyzwanie, szybkie budowanie. Oj.
Yes, he is from the party we don't like.
Dobra. Ja sobie już odpalę. Zbieranie, szybkie kopanie, budowanie i zadań.
No, you may not use either company or personal possessions to spell out rude messages detailing what you think of his economic policies.
Dobra. Dobra, sześćdziesiąt cztery i pół nadal. Okej. To tak. Wiecie, żeby odcinek się jakoś fajnie skończył. No, ja używam mnożnika czterysta osiemdziesiąt, żeby nie było, że wiecie, nagle sto milionów lub więcej. Bo to niby to jest, ale no, ja nie chcę. Dobra. No to szybki skok i skończymy tak odcinek. Dobra. No niestety nie ma tego dźwięku co Super Heroes. A szkoda. On był fajny.
Is anyone receiving?
All units, there's a stolen truck tearing it around Manhattan at high speed.
Dobra. Dobra. Ja byłem Danielo, to był czterdziesty odcinek z gry LEGO Marvel Avengers. Widzimy się w następnych odcinkach. Pał i cześć.